Christopher Walken dla jednych genialny aktor, a dla innych najbardziej niepokojąca twarz Hollywood, ponieważ ludzie nadal pytają, co wydarzyło się w dzień śmierci Natalie Wood. Christopher Walken urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w Nowym Jorku w dzielnicy Queens. Jego ojciec był niemieckim emigrantem, właścicielem małej piekarni, a matka miała szkockie i irlandzkie korzenie. Co ciekawe, to właśnie matka odegrała kluczową rolę w jego przyszłości. Była ogromną fanką kina i uważała, że jej synowie mają to coś, co może zapewnić im miejsce w świecie reflektorów. I miała rację, bo nie tylko Christopher, ale też jego bracia trafili do show biznesu. Już jako dziecko kilkuletni Chris występował w reklamach i serialach telewizyjnych. W tamtych czasach telewizja dopiero zdobywała popularność w Stanach, a on pojawiał się w programach telewizyjnych dla dzieci w drobnych rolach. Wyobraźcie sobie, mały chłopak z Queens, który zamiast biegać po podwórku, staje przed kamerą i recytuje kwestie dla setek tysięcy widzów. Ale to nie aktorstwo było wtedy jego największą pasją. Walken marzył o czymś zupełnie innym, o tańcu. Trenował stepowanie, tańce klasyczne, a nawet balet, tak jak Jean-Claude Van Damme. W latach pięćdziesiątych pojawiał się w telewizji w programach muzycznych, gdzie pokazywał swoje umiejętności taneczne. I choć dziś znamy go jako aktora, który potrafi jednym spojrzeniem przestraszyć widza, to wtedy największą radość sprawiały mu występy taneczne. Co ważne, ten taneczny background pozostał z nim na zawsze. Jego charakterystyczny sposób poruszania się, to jak chodzi, gestykuluje, czy nawet siada na ekranie, bierze się właśnie z tego okresu. Jako nastolatek Christopher zaczął coraz bardziej interesować się aktorstwem. Ale nie była to klasyczna droga. Nie poszedł od razu na studia aktorskie, nie trafił do renomowanych szkół. To raczej życie pchało go w stronę sceny. Zaczynał w teatrze, gdzie grał w sztukach na Broadwayu, a jego talent szybko zauważyli krytycy. I tu warto zatrzymać się na chwilę, bo Walken od początku nie był kandydatem na gwiazdę Hollywood. Nie miał urody klasycznego amanta, nie przypominał ani Marlona Brando, ani Jamesa Deana. Był raczej niepokojąco wyglądającym młodzieńcem, z zimnym spojrzeniem i charakterystyczną, ostrą mimiką, ale właśnie to sprawiło, że wyróżniał się na tle innych. Co ciekawe, w młodości Chris imał się różnych prac. Pracował między innymi jako treser lwa w cyrku. Szokujące, ale prawdziwe. W jednym z wywiadów wspominał, że przez pewien czas zajmował się lwicą o imieniu Sheba i wchodził z nią do klatki. Dla niego to była po prostu praca, ale dla innych dowód odwagi i ekscentrycznego charakteru, który później będzie go definiował. Pod koniec lat pięćdziesiątych i na początku sześćdziesiątych Walken zaczął coraz częściej pojawiać się na scenie. Grał w musicalach, łączył taniec z aktorstwem i uczył się rzemiosła od najlepszych. Wystąpił między innymi w Śnie nocy letniej i Romeo i Julii. To był czas, kiedy zdobywał doświadczenie, które w przyszłości miało zaowocować. Bo choć wtedy jeszcze nikt nie przypuszczał, że zostanie jednym z najbardziej kultowych aktorów w historii, to już widać było, że ma w sobie coś wyjątkowego. I tak, krok po kroku, młody chłopak z Queens przeszedł drogę od reklam i tańca po pierwsze poważne role w teatrze i telewizji. Ale przełom dopiero miał nadejść i to w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Nie był żadnym amantem kina, ale to właśnie jego hipnotyzująca i dziwna aura przyciągała wielu reżyserów i to doprowadziło go do Oscara. Po latach występów w teatrze i w telewizji Christopher Walken zaczął wreszcie przebijać się do kina. I od samego początku było jasne, to nie będzie kolejny przystojniak w stylu Roberta Redforda. Walken miał coś innego. Jego spojrzenie, sposób mówienia, charakterystyczne przerwy w zdaniach. Wszystko sprawiało, że trudno było oderwać od niego wzrok. W latach siedemdziesiątych zaczął dostawać role, które na pozór były drobne, ale zawsze zostawiały ślad. Pojawił się w produkcji Następny przystanek Greenwich Village, ale weźmy też choćby jego występ w Annie Hall Woody'ego Allena z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Pojawia się tam w jednej krótkiej scenie, w której gra brata głównej bohaterki. I co mówi? Opowiada o tym, jak prowadząc samochód, wyobraża sobie, że skręca nagle w nadjeżdżające z przeciwka auto, by doprowadzić do czołowego zderzenia. Kilkadziesiąt sekund na ekranie, a widzowie do dziś pamiętają ten fragment. To właśnie magia Walkena. Nawet w epizodzie potrafił być niezapomniany. Ale prawdziwy przełom przyszedł rok później. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy to moment, w którym Christopher Walken zagrał rolę swojego życia w Łowcy Jeleni. Film opowiadał historię przyjaciół z małego miasteczka, którzy trafiają na wojnę w Wietnamie. Partnerował mu sam Robert De Niro, a także Meryl Streep. To była produkcja, która wstrząsnęła widzami. Walken wcielił się w postać Nicka, młodego chłopaka, który po doświadczeniach wojny traci wszystko, co miał najcenniejsze. Jego psychika zostaje zniszczona, a dramatyczne sceny rosyjskiej ruletki, w której bierze udział, to absolutny klasyk kina. Walken w tej roli był tak autentyczny, że wielu widzów wierzyło, iż naprawdę przeżywa na ekranie załamanie psychiczne. Za tę kreację otrzymał Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego i co ciekawe, w Hollywood wszyscy wiedzieli, że to dopiero początek. Oscar w tamtym okresie oznaczał przepustkę do wielkiej kariery.
Dla Walkena jednak to był także moment, w którym uświadomił sobie coś ważnego, że nie chce być typowym hollywoodzkim aktorem. Zamiast iść drogą blockbusterów, romantycznych komedii czy typowych dramatów, Walken wybrał drogę, która była, można powiedzieć, zupełnie inna. Wybierał dziwne role, ekscentryczne, niepokojące. To właśnie w Łowcy Jeleni narodził się jego wizerunek. Faceta, który nie gra, tylko hipnotyzuje. Warto podkreślić jeszcze jedną rzecz. Sukces filmu sprawił, że Walken zyskał ogromne uznanie krytyków, ale jednocześnie widzowie od razu przypisali go do ról, które wprowadzały niepokój. On mógłby grać każdego, romantyka, bohatera akcji, komediowego dziwaka, ale reżyserzy widzieli w nim przede wszystkim kogoś, kto potrafi wzbudzić ciarki jednym spojrzeniem. I tak właśnie stało się coś, co definiowało całą jego późniejszą karierę. Oscar otworzył mu drzwi do wielkiego kina, ale Walken wybrał własną ścieżkę. Zamiast grać bohaterów, grał outsiderów. Zamiast ról bezpiecznych, wybierał ryzykowne, a widzowie pokochali go za to, że na ekranie nigdy nie był przewidywalny. Łowca Jeleni dał mu status gwiazdy, ale też przyczepił łatkę. Faceta, który zawsze niesie w sobie coś mrocznego. I właśnie to sprawiło, że w kolejnych latach stał się jednym z najbardziej niezwykłych aktorów Hollywood. Nagroda Akademii miała mu otworzyć drzwi do wielkiej kariery, ale on wybrał swoją własną drogę. Po zdobyciu Oscara za Łowcę Jeleni wielu sądziło, że Christopher Walken pójdzie ścieżką, którą szli inni laureaci. Powinny czekać na niego role w dużych produkcjach, bohaterowie pierwszego planu, wielkie nazwiska na plakatach. Ale Walken od samego początku wiedział jedno. Nie chce być kolejnym gwiazdorem. Chciał być aktorem, który wybiera role dziwne, ryzykowne i takie, które na zawsze zapadają w pamięć. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku wystąpił w Psach Wojny, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku pojawił się w filmie Martwa strefa adaptacji powieści Kinga. Zagrał tam Johna Smitha, nauczyciela, który po wypadku samochodowym zapada w śpiączkę, a gdy się budzi, odkrywa, że ma zdolności jasnowidzenia. To rola, która wymagała od aktora ogromnej intensywności, bo Walken musiał pokazać człowieka rozdartego między chęcią normalnego życia a ciężarem wizji przyszłości. Krytycy byli zachwyceni. Wielu do dziś uważa Martwą Strefę za jeden z najlepszych filmów na podstawie Kinga, głównie dzięki Walkenowi. Ale to dopiero początek. W tym samym czasie Walken zaczął być obsadzany jako czarny charakter. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zagrał głównego złoczyńcę w filmie o Jamesie Bondzie, Zabójczy Widok. Jako Max, bezwzględny psychopata i genialny naukowiec, Walken pokazał coś, co później stało się jego znakiem firmowym. Nieprzewidywalność. Był elegancki, inteligentny, a jednocześnie potrafił w jednej chwili wybuchnąć szałem.
Krytycy nie zawsze kochali ten film, ale wszyscy byli zgodni. Walken jako czarny charakter Bonda to strzał w dziesiątkę. Potem przyszedł tytuł gangsterski W swoim kręgu, gdzie na ekranie towarzyszył mu Sean Penn. No i rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, mocny film Król Nowego Jorku. To właśnie ten film ostatecznie uczynił z Walkena ikonę popkultury. Wcielił się w Franka White'a, gangstera wychodzącego z więzienia, który próbuje odzyskać władzę nad Nowym Jorkiem. To była jedna z jego najostrzejszych i najbardziej magnetycznych ról. Walken w tym filmie był zarówno charyzmatyczny, jak i przerażający. Pokazywał, że gangster może być postacią tragiczną, człowiekiem rozdwojonym między lojalnością wobec swojej ekipy, a brutalnością świata, w którym funkcjonuje. Król Nowego Jorku nie był komercyjnym hitem, ale stał się filmem kultowym, zwłaszcza w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Gdy odkryły go nowe pokolenia widzów, Frank White stał się postacią niemal mitologiczną. A Walken udowodnił, że potrafi być kimś więcej niż tylko aktorem drugiego planu. Potrafi w pojedynkę nieść cały film. Na przełomie lat dziewięćdziesiątych Walken zbudował wizerunek aktora, który nie idzie na kompromisy. Nie wybierał łatwych ról, nie zabiegał o bycie ulubieńcem publiczności. Wręcz przeciwnie, im dziwniejsza postać, im bardziej mroczna, tym lepiej. To właśnie wtedy widzowie zaczęli kojarzyć go z niepokojem, ekscentryzmem i tą charakterystyczną manierą mówienia, która sprawiła, że każde zdanie brzmiało, jakby miało drugie dno. Nie był ani typową gwiazdą kina akcji, ani romantycznym bohaterem, ani komediantem. Był sobą, aktorem jedynym w swoim rodzaju, a najlepsze role dopiero miały nadejść. W latach dziewięćdziesiątych wszedł na poziom nieśmiertelnej legendy. Wystarczyła jedna scena i widzowie wiedzieli, że to geniusz. Lata dziewięćdziesiąte to okres, w którym Christopher Walken na dobre ugruntował swoją pozycję jako jeden z najbardziej charakterystycznych aktorów Hollywood. To właśnie wtedy zagrał role, które do dziś cytują widzowie, a reżyserzy ustawiali się w kolejce, żeby chociaż przez kilka minut mieć go na ekranie. Weźmy na przykład film Pulp Fiction Quentina Tarantino z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Walken pojawia się tam dosłownie w jednej scenie. Wciela się w kapitana, który przynosi młodemu Butchowi zegarek. Rodzinne dziedzictwo, które przechodziło z pokolenia na pokolenie i opowiada o tym, jak ten zegarek był ukrywany w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach, by przetrwać wojnę. To monolog, który trwa kilka minut, ale stał się absolutnie kultowy. Tarantino wiedział, że Walken nie potrzebuje wielkiej roli, wystarczy mu jedna scena, żeby przykuć uwagę widzów na zawsze. Ale Pulp Fiction to nie jedyny przykład. Rok wcześniej, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, Walken pojawił się w filmie Prawdziwy romans Tony'ego Scotta, napisanym przez samego Tarantino. Tam stworzył duet z Hooperem, a ich scena przesłuchania jest jedną z najbardziej pamiętnych. To jeden z najważniejszych momentów kina lat dziewięćdziesiątych.
Walken w tej scenie był uosobieniem chłodnego, bezwzględnego gangstera, uśmiechnięty, spokojny, a jednocześnie przerażający. To ta właśnie rola sprawiła, że młodsze pokolenie widzów zaczęło go kojarzyć nie tylko z Łowcy Jeleni, ale właśnie z nową falą brutalnego, realistycznego kina. Na początku lat dziewięćdziesiątych pojawił się też w Powrocie Batmana Tima Burtona, gdzie zagrał cynicznego biznesmena, który w filmie jest tak samo złowrogi jak Pingwin czy Kobieta Kot. Reżyser wiedział, że Walken swoją obecnością potrafi nadać postaci grozę i absurdalny urok jednocześnie. I rzeczywiście, to postać, której nie da się zapomnieć. Nie można też zapomnieć o Armii Boga. Walken wcielał się w mroczne, niemal demoniczne postacie. W tym filmie grał samego Archanioła Gabriela. Pokazało to, że jego twarz i głos świetnie nadają się do ról nadprzyrodzonych, pełnych grozy i mistycyzmu. To były lata, kiedy Walken stał się niemal archetypem. Reżyserzy wiedzieli, że jeśli chcą postać dziwną, nieprzewidywalną, od której nie można oderwać wzroku, to muszą zatrudnić właśnie jego. Co ciekawe, Walken nie zawsze grał główne role, często pojawiał się na ekranie na chwilę, ale wystarczyła ta jedna scena, by widzowie zapamiętali film na zawsze. I właśnie dlatego lata dziewięćdziesiąte były jego złotym okresem. Nie potrzebował wielkich kontraktów, pierwszego miejsca na plakacie, ani czegokolwiek innego. Wystarczyło, że wchodził na plan, dostawał kilka stron dialogu i kradł cały film. To był Walken w swojej najlepszej formie. To wydarzenie ciągnie się do dziś. Noc, w której zginęła Natalie Wood, do dziś budzi pytania, co tak naprawdę wydarzyło się wtedy na jachcie. Cofnijmy się teraz do listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Na luksusowym jachcie zacumowanym u wybrzeży Kalifornii spotyka się czwórka osób. Natalie Wood, piękna aktorka znana z Buntownika bez powodu czy West Side Story, jej mąż Robert Wagner, hollywoodzki amant oraz Dennis Davern, kapitan jachtu. No i Christopher Walken, wschodząca gwiazda kina, który właśnie wtedy kończył pracę nad filmem Burza Mózgów, gdzie grał u boku Wood. To miała być spokojna noc pełna rozmów, drinków i śmiechu, ale skończyło się tragedią. W nocy Natalie Wood w tajemniczych okolicznościach wypadła z łodzi i utonęła. Jej ciało znaleziono dopiero następnego dnia dryfujące niedaleko wybrzeża. Oficjalna wersja brzmiała: wypadek. Natalie miała wyjść na pokład, poślizgnąć się i wpaść do wody, ale od początku było w tej historii coś, co nie pasowało. Na pokładzie tej nocy miała się odbyć głośna kłótnia. Według kapitana jachtu Roberta Wagnera i Walkena poniosły emocje. Miało chodzić o Natalie i o to, że Wagner był zazdrosny o jej relację z Walkenem. Alkohol lał się strumieniami, napięcie rosło, a atmosfera stawała się coraz cięższa. Około północy sytuacja miała wymknąć się spod kontroli. Natalie zniknęła. Oficjalnie nikt nie widział momentu, gdy wypadła z łodzi. Ale w latach późniejszych zaczęły wypływać na jaw kolejne szczegóły. Kapitan Davern w dwa tysiące jedenastym roku publicznie stwierdził, że nie wierzy, aby była to zwykła tragedia. Według niego Wagner i Wood mieli ostrą awanturę, a Walken był świadkiem, choć nie wziął udziału w samej sprzeczce. Śledztwo w latach osiemdziesiątych uznało sprawę za wypadek. Jednak po latach, kiedy pojawiły się nowe zeznania, policja w Los Angeles otworzyła śledztwo ponownie i nagle nazwisko Walkena znów pojawiło się na tabloidach. Co wiedział? Dlaczego tak szybko wrócił do Nowego Jorku i od lat niemal nie komentuje sprawy? Do dziś nie odpowiedział publicznie na większość pytań. Powtarza tylko, że to była tragedia i że nie ma nic więcej do dodania. Wielu komentatorów twierdzi, że właśnie ta sprawa sprawiła, iż w oku Walkena narosła aura mrocznej tajemnicy. Niektórzy uważają, że jego kariera mogła potoczyć się jeszcze szybciej, gdyby nie cień śmierci Natalie Wood. Z drugiej strony, ten cień tylko wzmocnił jego legendę, bo nagle Walken nie był już tylko ekscentrycznym aktorem, stał się postacią otoczoną plotkami, niedopowiedzeniami, aurą prawdziwego skandalu. I do dziś, gdy ktoś wspomina nazwisko Natalie Wood, automatycznie pada pytanie o Wagnera, Walkena i tę feralną noc. Oficjalnie nikt nigdy nie został oskarżony, ale nieoficjalnie ta historia wciąż żyje własnym życiem i jest jedną z największych zagadek w historii Hollywood. Christopher Walken stał się ikoną popkultury, którą pokochały pokolenia. Christopher Walken to jeden z tych aktorów, których nie sposób pomylić z kimkolwiek innym. Jego sposób mówienia, z tym charakterystycznym rytmem, dziwnymi pauzami i tonem głosu, stał się wręcz legendarny. Tak samo jego spojrzenie, zimne, lekko obłąkane, jakby zawsze coś knuł. To połączenie sprawiło, że Walken błyskawicznie wyrósł na ulubieńca reżyserów, którzy szukali kogoś nietuzinkowego. Ale to, co naprawdę wyróżniało Walkena, to jego wszechstronność. Potrafił zagrać brutalnego mafioza, psychopatycznego mordercę, ekscentrycznego dziwaka, ale i bohatera komediowego, a jego role w komediach, często krótkie, epizodyczne, przechodziły do historii kina. Wystąpił w Saturday Night Live, I właśnie to uczyniło z Walkena prawdziwą popkulturową legendę. To tam wystąpił w jednym z najsłynniejszych skeczy wszechczasów, More Cowbell. Grał producenta muzycznego, który obsesyjnie kazał dodawać więcej dźwięku, krowiego dzwonka do piosenki zespołu. Sketch stał się kultowy, do dziś cytowany i memowany. A Walken, zamiast buntować się przeciwko byciu obiektem żartów, sam dołożył do tego swoją nutę absurdu. W kolejnych latach pojawiał się w setkach nawiązań, parodii i reklam. Jego głos i wizerunek był rozpoznawalny nawet dla osób, które nie miały zielonego pojęcia, że kiedyś zagrał u boku Roberta De Niro, że zagrał w Królu Nowego Jorku, w Pulp Fiction czy na żywo z Johnny Deppem, w thrillerach, w komediach, a nawet w teledyskach. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów jego kariery była współpraca z Fatboyem Slimem, gdzie Walken w garniturze zaczyna tańczyć w pustym budynku. Klip zdobył Grammy, a sam aktor pokazał światu, że nadal potrafi zaskakiwać. I to nie tylko rolami, ale także tańcem. Jego postać zaczęła żyć własnym życiem. Hollywood i widzowie traktowali go już nie tylko jako aktora, ale jako zjawisko. Był zapraszany, by grać samego siebie albo postaci stylizowane na siebie. A Walken nie miał nic przeciwko. Wręcz przeciwnie, lubił igrać z tą swoją osobliwością. Co ciekawe, w życiu prywatnym to zupełnie inny człowiek. Bardzo spokojny, niemal wycofany, unikający wielkich skandali, skupiony na pracy i rodzinie. To sprawiło, że kontrast między jego ekranową osobowością a codziennym życiem stawał się jeszcze większy i tylko dokładał mu aury tajemniczości. Kiedy wielu jego rówieśników znikało z ekranu, on zaczął zaskakiwać kolejnymi nowymi rolami. Wielu aktorów, którzy odnosili sukces w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, w pewnym momencie zaczynało znikać z ekranów. Albo brakowało im propozycji, albo nie potrafili odnaleźć się w nowym kinie, albo zwyczajnie publiczność przestawała się nimi interesować. Ale Walken, on był w zupełnie innej lidze. Nawet kiedy miał już ponad sześćdziesiąt lat, jego kariera przeżywała prawdziwe odrodzenie. Oprócz teledysków i pamiętnych występów cały czas grał w filmach. Po dwutysięcznym roku przyszły kolejne role. Zagrał w Złap mnie, jeśli potrafisz u boku Leonarda DiCaprio i Toma Hanksa. Walken stworzył tam jedną ze swoich najbardziej przejmujących kreacji. Ojca, który traci kontakt z synem, a jego życie powoli rozpada się na kawałki. To był Walken w zupełnie innej odsłonie. Delikatny, tragiczny, autentyczny. I za tę rolę został nominowany do Oscara. Nie można też zapomnieć o jego występie w Człowieku w ogniu z Denzelem Washingtonem, jednej z najlepszych produkcji z tym aktorem, czy w Polowaniu na druchny, gdzie zagrał ojca panny młodej. To pokazuje, jak uniwersalny był. W jednym roku potrafił wzruszyć dramatem albo pojawić się w thrillerze, a w innym rozbawić widzów w komedii romantycznej.
Ale na tym nie koniec. Walken zaczął pojawiać się także w telewizji i to wtedy, gdy telewizja stała się nowym, złotym medium. Wystąpił w serialach takich jak Wyjęci spod prawa czy Fenomenalnym rozdzieleniu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który zachwycił widzów i krytyków na całym świecie. Widzowie, którzy poznali go dopiero teraz, odkryli nie legendę lat siedemdziesiątych, ale niezwykle świeżego, charyzmatycznego aktora, który mimo wieku nadal potrafi porwać publiczność. Ciekawostką jest też to, że Walken od lat unika nowoczesnych technologii, nie korzysta z telefonu komórkowego, nie ma komputera, nie używa maila. W świecie, w którym każdy walczy o uwagę w social mediach, on pozostał jakby z innej epoki i być może właśnie to dodaje mu jeszcze większej aury tajemniczości, bo o jego życiu prywatnym nadal wiemy niewiele, a jednak, mimo tej nieobecności w nowoczesnym świecie, jego nazwisko i wizerunek są wciąż aktualne. Ludzie cytują jego kwestie, parodiują jego głos, a każda nowa rola sprawia, że młodsze pokolenia odkrywają go na nowo. Dzisiaj Christopher Walken ma ponad osiemdziesiąt lat, ale nie wygląda na to, żeby zamierzał całkowicie zniknąć z ekranów. Nadal dostaje role, nadal pojawia się w dużych produkcjach i nadal fascynuje widzów swoją unikalną osobowością. Można wręcz powiedzieć, że Walken to aktor, który nie zna pojęcia koniec kariery. Christopher Walken zawsze szedł pod prąd i to właśnie dlatego stał się jedną z największych ikon Hollywood. Christopher Walken to artysta, którego nie da się zamknąć w żadnej szufladzie. Przez ponad sześć dekad kariery przeszedł drogę od musicali na Broadwayu, przez mroczne dramaty psychologiczne po komedie i skecze, które zmieniły go w legendę popkultury. Jego twarz, głos i sposób gry są tak charakterystyczne, że rozpoznają go nawet ci, którzy nie potrafią wymienić ani jednego jego filmu. I tu właśnie tkwi fenomen Walkena. On stworzył unikalny styl, który sam w sobie stał się ikoną. Choć jego karierę naznaczały też cienie, takie jak tragedia związana z Natalie Wood, to jednak Walken nigdy nie pozwolił, aby skandale definiowały jego wizerunek. Zamiast tego konsekwentnie budował dorobek, który dziś uznawany jest za jeden z najbardziej różnorodnych w całym Hollywood. Jego spuścizna to nie tylko Oscar za Łowcę Jeleni, czy kultowe sceny z Pulp Fiction i Złap mnie, jeśli potrafisz. To także setki momentów, które trafiały do masowej wyobraźni. Ciekawostką jest fakt, że mimo światowej sławy nigdy nie osiadł na laurach, ani nie żył jak typowa gwiazda. Nie prowadzi wystawnego życia, nie pojawia się na czerwonych dywanach częściej niż musi, nie robi wokół siebie medialnego show.
To człowiek, który ceni prostotę, a jednocześnie na ekranie potrafi stworzyć kreacje, które na zawsze zapisują się w historii kina. Dziś wielu młodych aktorów wspomina, że inspiracją dla nich był właśnie Walken. Ktoś, kto pokazał, że nie trzeba być klasycznym amantem ani typowym hollywoodzkim herosem, żeby zrobić karierę. Wystarczy autentyczność, odwaga i własny, niepodrabialny styl. Można wręcz powiedzieć, że Walken stał się synonimem artysty, który zawsze idzie pod prąd. Nigdy nie gonił za sławą, nigdy nie próbował dostosowywać się do cudzych oczekiwań i właśnie dlatego publiczność pokochała go tak mocno. Jego osobowość, jego styl i jego role na zawsze zostaną częścią kinowej historii. Christopher Walken to dowód na to, że aktor może być nie tylko częścią Hollywood, ale także jego symbolem. I choć jego kariera dobiega powoli końca, to legenda Walkena nigdy nie przestanie fascynować. A teraz nadszedł czas, żebyście dali mi znać, który film z tym aktorem podobał wam się najbardziej. Oczywiście czekam też na komentarze z propozycjami na następną wielką gwiazdę, którą mógłbym tutaj przerobić na Alei Gwiazd. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!